Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Jest przed szóstą rano. Wyszedłem na pociąg i autobus, ponieważ dzisiaj muszę tak się dostać do pracy. W ten sposób siła wyższa. Proszę zobaczyć, jaka piękna pełnia. I też chyba jest ku temu dobra okazja, żeby się nagrać. Nawet zawsze, kiedy rano to robię, to jest jakieś takie duchowe uniesienie. I jest o wiele przyjemniej to robić i łatwiej. Jest cisza, spokój. Jest po prostu przyjemnie. Do czego chciałem się odnieść? Chciałbym się odnieść do odpowiedzi na pytanie, które zadał mi mój przyjaciel na temat tego, czy aby na pewno Bóg jest dobry i skoro jest taki dobry, to skąd tyle chorób, wojen, przemocy, ee, tego wszystkiego, co złe na świecie? Bo skoro Bóg jest dobry, czemu pozwala na to, żeby się tyle zła działo na, na świecie? Opowiem wam taką historię, która mi się przytrafiła paręnaście lat temu, kiedy dotarłem do Irlandii. Stojąc na przystanku autobusowym z moimi bliskimi, zauważyłem mężczyznę, który wchodzi do autobusu i coś mu wypada z kieszeni, z tylnej kieszeni, kieszeni spodni. I w pierwszej kolejności co pomyślałem, o, żeby to była kasa. I chcę nadmienić, że wtedy też byłem katolikiem, chrześcijaninem, osobą uczęszczającą do kościoła, osobą, która chodzi do spowiedzi. A mimo wszystko wyczekałem moment, w którym ten pan wsiadł do, samo, do autobusu. Autobus odjechał, ja podszedłem, podniosłem to, co mu wypadło i okazało się, że jest to pięćdziesiąt euro. Dzisiaj, kiedy o tym myślę, no jest mi niezmiernie wstyd, ogromnie wstyd, ponieważ dziś bym tak nie uczynił. Dziś raczej podbiegłbym do tej osoby, podniósł to, co wypadło tej osobie, no i się z nią pożegnał. Wchodzę w taki ciemniejszy skwerek, więc muszę się wyłączyć. A, nawet nie jest tak źle, są lampy włączone. Okej, dobra. I teraz tak. To właśnie wydarzenie przypomniało mi się i pokazało mi, w jaki sposób też następuje transformacja w moim sercu i w moim duchu, ponieważ przez takie sytuacje, czy inne, które pamiętam ze swojego życia, odnosząc się do samego siebie, no myślę, że jednak Pan Bóg działa i zmienia człowieka, ponieważ tak jak powiedziałem, dziś bym tak nie postąpił. A dlaczego tak się stało, że właśnie wtedy, zacierając rączki, podbiegłem, podniosłem pieniądze, schowałem do kieszeni, jeszcze się cieszyłem, że będzie na coś tam do picia.
Wyniknęło to z pożądliwości mojego serca. I ta pożądliwość, która jest w naszym sercu, ona ma różnoraką formę. Może to być pożądliwość do osoby, może być to pożądliwość do pieniędzy, do posiadania władzy, do posiadania rzeczy materialnych. I to wszystko, co jest takie, wiecie, ulotne, prawda, tu na ziemi. I sama ta pożądliwość jakoś tak, nawet jak o niej mówię, to wydaje mi się takim troszkę niefajnym słowem, że to jest takie bycie bardzo łakomym na pewne rzeczy, albo bardzo chciwym na coś. No i tutaj mógłbym się odnieść do listu świętego Jakuba, rozdział czwarty bodajże. Wczoraj go miałem przygotowany, ale w związku z tym, że idę i nie mam przy sobie Pisma Świętego, to tutaj wrzucę ten fragment, w którym święty Jakub mówi, no, że wojny i wszystkie te złe rzeczy, które się biorą na, na świecie, właśnie wynikają z naszej pożądliwości i z takiego złego nastawienia do życia, bo nawet jak jesteśmy mniej wierzący, czy na przykład w ogóle nie uznajemy wyższości Pana Boga lub Jego władzy, no to oglądając jakieś tam filmy w telewizji, oglądając jakieś tam filmy w telewizji, zawsze widzimy e, walkę dobra ze złem. I ta walka ze złem zazwyczaj, dobra ze złem, odbywa się na takiej płaszczyźnie, że ktoś przemyca narkotyki, ktoś sprzedaje narkotyki, ktoś handluje ludźmi, ktoś próbuje obrabować bank i tak, i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko jest związane z pieniędzmi i z pożądliwością pieniędzy, i z pożądliwością tej władzy, tego, żeby być ponad innymi i udowodnić wszystkim swoją wartość. Tylko dlaczego zawsze chcemy udowadniać swoją wartość poprzez pryzmat pieniędzy? To mnie zastanawia. I kiedyś mnie to tak nie zastanawiało, bo kiedyś też za wszelką cenę chciałem mieć e, dużo pieniędzy. Tylko im starszy się robię i nabywam tej Bożej mądrości, która płynie z Pisma Świętego, to muszę się przyznać, że e, znajduję praktycznie odpowiedź na każde moje pytanie w Piśmie Świętym. Chyba nawet na każde pytanie, nie praktycznie i nie chyba, i nie, nie tylko na niektóre, ale na każdy bym musiał powiedzieć. I powiem tak, jestem wdzięczny Panu Bogu, że, że gdzieś tam skłonił moje serce do czytania Pisma Świętego ee, i właśnie uczy mnie o tych pożądliwościach, o tym, na co zwrócić uwagę. Drugim przykładem jest to, i to jest druga część odpowiedzi na pytanie, skąd się bierze choroba na świecie. W Piśmie Świętym oczywiście Pan Jezus mówi, kiedy umiera Łazarz i przyjaciele mówią, czemu cię tu nie było, uratowałbyś go. A Jezus mówi, ta choroba nie zmierza do śmierci, ona zmierza do tego, aby pokazać Bożą chwałę.
Jak ta Boża chwała może się objawić? No wyobraź sobie, że znasz kogoś, kto jeździ na wózku inwalidzkim, jest niepełnosprawny, albo jest ktoś kaleki, albo nie może sam wykonywać pewnych czynności. I ty mu przez swoją pomoc możesz pokazać swoje dobre serce i miłość, którą masz do tego człowieka, właśnie usługując mu, będąc przy nim, pomagając mu, dając mu do zrozumienia, że jest taki sam jak my wszyscy. No i niejednokrotnie zdarza się też tak, że człowiek jest po prostu upośledzony lub kaleki wskutek jakiegoś wypadku lub na przykład ludzkiego błędu, bo też tak może być. Ale choroba, to, że nam się wydaje, że jest dla kogoś ciężarem, oczywiście też tak bywa, może być korzystna dla tej osoby, ponieważ my, ludzie zdrowi, często mamy właśnie złe pragnienia i często swoim życiem, mając te wspaniałe dary od Pana Boga, jak zdrowie, pełne zdrowie, duchowo upadamy. A taki człowiek, który na przykład jest osobą niepełnosprawną, niemówiącą czy niesłyszącą, może ma większy kontakt z Panem Bogiem niż my. A jak wiemy, i taka chora osoba, i taka upośledzona, i osoba niepełnosprawna, i my idziemy w tym samym kierunku. Więc kto z nas jest w lepszej pozycji? Bo patrząc na pryzmat tutaj ludzki, ziemski, wydaje nam się, że to my mamy lepiej. A z drugiej strony, patrząc na ten, na tą drugą stronę medalu, całkiem możliwe, że tamte osoby są w lepszej sytuacji niż my. A, cóż bym tu mógł więcej powiedzieć? No myślę, że każdy sam musi zweryfikować swoje serce, bo chyba najważniejsze jest to, że człowiek musi zajrzeć w głąb siebie. I tak jak w Piśmie Świętym, ponownie wszystko się odnosi do Pisma Świętego. Ze skarbca z dobrymi rzeczami wydobywasz dobro, a ze skarbca ze złymi rzeczami wydobywasz zło. I kiedy karmisz się dobrem, kiedy szukasz miłości, pożądasz tej miłości, podążasz za nią, to wtedy twoim, w twoim sercu będą dobre, e, dobre rzeczy. Będą dobre pożądliwości, jeśli tak mogę powiedzieć. I będzie z niego wypływało serce e, i będzie w nim to, co jest wartościowe, co się Panu Bogu podoba i co nie krzywdzi ludzi, tylko daje im więcej miłości. Także chyba niech to będzie puentą na dzisiaj, nie będę przedłużał. No musisz, człowieku, po prostu wejść w głąb samego siebie, zweryfikować swoje serce, czego tak naprawdę chcesz, czego tak naprawdę pożądasz, do czego zmierzasz. No i gdybyśmy wszyscy to skrupulatnie robili i gdyby nas tego uczono od dziecka, I gdybyśmy tego pilnowali i dbali o to, to myślę, że nie byłoby tutaj na świecie wielkich wojen. Tylko byśmy mieli ten raj, który został utracony właśnie przez grzech, chciwość i pożądliwość. Bo kiedy Ewa została oszukana i sięgnęła po jabłko, to była w niej jakaś zła pożądliwość tego, aby sprawdzić, czy aby nie będzie jak Bóg. I my też troszkę tak czynimy z siebie takich bogów, pożądliwie pragnąc czegoś bez opamiętania. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.